Marzy ci się Rottweiler? To dla jego dobra nie kupuj go, jeśli po pierwsze nie godzisz się na ograniczenia życiowe. Duży pies to duża odpowiedzialność, a w życiu nie ma nic za darmo. W zamian za psiego przyjaciela i wspólne chwile, których nie da się wycenić, bo są bezcenne i wyjątkowe, to musisz godzić się na ograniczenia. Nie jesteś już wolnym elektronem, jeżeli planujesz i starasz się o jakąś wymarzoną pracę na drugim końcu świata, masz plan podróży dookoła świata, czy chcesz skupić się na robieniu kariery, co zabierze ci większość czasu i dnia, lub planujesz właśnie dziecko, no to wszystkie te plany nie będą nigdy kompatybilne z życiem z psem. Zawsze będzie to odbywać się kosztem jakości życia twojego psa i wtedy nie bądź egoistą i nie marnuj życia swojemu psu, które to życie i tak jest bardzo krótkie. Po drugie, nie kupuj Rottweilera, jeżeli boisz się innych psów. Może to zabrzmi dosyć dziwnie, ale u wielu opiekunów psów dostrzegam na spacerach strach przed kontaktem z innym psem. A jeżeli nie mieszkasz na bezludnej wyspie, to twoje spacerowe życie z psem będzie w dużej mierze toczyć się wokół spotykania innych psów. Niestety ludzie poprzez swoje paniczne, nerwowe reakcje najczęściej niszczą psie interakcje i swoim złym zachowaniem potrafią doprowadzić do niepotrzebnych bójek i awantur między na początku dwoma spokojnymi psami. Widziałem to już nie raz i nie dwa. Nasza postawa ma ogromne przełożenie na naszego psa. Pies nas obserwuje i doskonale czyta nasze emocje. Jak spinasz się i denerwujesz na widok innego psa, to twój pies naturalnie odczytuje go jako zagrożenie. Serio, boisz się interakcji z innymi psami, to nie bierz nigdy Rottweilera, bo to będzie tragedia. I potem na osiedlu widzę, jak te osoby wpadają w błędne koło, czyli konflikty na spacerach jeszcze bardziej spinają opiekunów, to wszystko tworzy jeszcze większe konflikty, aż kończy się na uciekaniu po krzakach na widok innego psa, czy szalonych godzinach spaceru o czwartej rano. Po trzecie, nie kupuj Rottweilera, jeżeli masz problemy z własnymi emocjami i bierzesz psa po to, żeby sobie pomóc. Tak nigdy nie rób, no bo zniszczysz mu życie. Pies to nie jest remedium na problemy emocjonalne. Pies potrzebuje stabilnego opiekuna, który nie boi się otoczenia wokół, nie boi się innych zwierząt, ludzi. No, pies potrzebuje człowieka, który jest wyluzowany, z którym czuje się pewnie, człowieka, który nie jest nadopiekuńczy i nie stara się kontrolować wszystkiego i wszędzie.
Pies także nie jest przytulanką czy zabawką na gorsze wieczory, przytulanką, która robi piętnastominutowe kółka wokół bloku. I podobnie w drugą stronę. Jeżeli masz małego siusiaka i chcesz budzić postrach u innych na osiedlu, chodząc na łańcuchu z ujadającym rottweilerem w kolczatce, to nie wiem, pierw weź lepiej dwadzieścia metrów rozbiegu i, i przywitaj się z najbliższą ścianą. Po czwarte, nie kupuj rottweilera, jeżeli zamierzasz zrobić z jego życia wieczny trening i wojsko. Niestety, ale powszechnie panuje taka opinia, że jak masz psa dużej rasy, już zwłaszcza uznawanej za groźną, to koniecznie ten pies musi przejść dziesięć tysięcy szkoleń z posłuszeństwa, z obrony i Bóg wie czego jeszcze. Koniecznie musi od maleńkości codziennie trenować, musi znać swoje miejsce w szeregu, musi nosić kolczatkę czy, czy to gówno z prądem na szyi, bo inaczej wejdzie ci na głowę, zdominuje cię i nie wiem, pozabija wszystkich wokół. No to bzdura. Pies to istota, która nie jest robotem do wykonywania poleceń i zjadania smaczków, jak jest teraz w modzie. Nie wiem, dziś za radą tiktokowych behawiorystów bierze się malucha i zamiast dać mu poznawać świat wokół w jego tempie, poznawać inne psy, zwierzęta, otoczenie, bawić się z nim, ale też stawiać granice, to niestety zamienia się życie tego malucha w jeden wielki plac treningowy, zaniedbując tak naprawdę to, co najważniejsze. I potem jest na koniec wielkie zdziwienie, że pies idealnie robi siad i idealnie zjada smaczki, ale jednocześnie jest półdziki i nie do życia w społeczeństwie. Piąty punkt. Nie kupuj Rottweilera, jeżeli chcesz mieć psa, który ma pilnować podwórka. Te psy kochają być z ludźmi, powinny móc żyć z tobą w domu. Te psy powinny mieć kontakt i to dużo miłych kontaktów z innymi psami, z innymi ludźmi, zwierzętami. Robienie z nich półdzikich wariatów, które mają być groźne, odstraszać i żyć w kojcu, aby tylko wieczorami wyłazić z budy na podwórko i pilnować, nie wiem, twojego dwudziestopięcioletniego Golfa czy zardzewiałą B M K i mają mordować wszystko, co wejdzie na podwórze, no to jest zwyczajna patologia. Po szóste, nie kupuj Rottweilera, jeżeli nie masz czasu. Ten pies zasługuje na dobre życie. Jak nie potrafisz mu je zapewnić, to nie krzywdź go i nie kupuj. Co znaczy dobre życie? To przede wszystkim spacery na luzie, bez smyczy w naturze, a nie dożywocie za kratami podwórka. To także spacery z innymi psami, psimi kumplami, koleżankami, a nie izolacja społeczna.
To wspólny czas ze sobą w domu, a nie samotność w kojcu po dziesięć dwanaście godzin. To także dobre jedzenie, a nie śmieciowa karma ze zbóż. A na to wszystko potrzeba czasu poświęconego psu. Nie masz tyle czasu, to sobie odpuść. Po siódme, nie kupuj Rottweilera, jeżeli nie lubisz środowiska, w jakim powinien żyć pies. Środek miasta, kawiarnie, imprezy, hałas, beton, galerie handlowe. Jeżeli tak spędzasz większość swojego czasu, to nie krzywdź psa i nie kupuj go, bo to nie jest życie dla psa. Psy uwielbiają ciszę, łąki, lasy, bagienka i rzeczki, czyli inne zupełnie środowisko. I ostatni punkt. Nie kupuj Rottweilera, jeżeli masz problemy z finansami. Wiadomo, że pieniądze to nie wszystko, ale jednak pieniądze są ogromnie ważne i nie da się bez nich żyć. A jak weźmiesz pięćdziesięcio-sześćdziesięciokilogramowego cielaka, no to on swoje kosztuje. Dziś banalna wizyta u weterynarza płacona jest w setkach złotych, a jakiekolwiek leki, tabletki na kleszcze są potrzebne dla takiego wieprzka w dwa razy większych ilościach niż dla przeciętnego kundelka i tym samym dwa razy więcej kosztują. No i też taki warchlok dużo zjada. A na jakościowym jedzeniu, jakościowej karmie nie warto oszczędzać, bo w przyszłości zapłacisz za to u weterynarza, więc takie żarcie także swoje kosztuje. No musisz mieć też odłożone pieniądze na boku, jeżeli pies ci poważnie zachoruje, jakaś dysplazja albo coś mu się urwie, jakieś ścięgno. Wtedy koszty operacji liczone są w tysiącach złotych. Dobra, mam nadzieję, że tymi ośmioma punktami Was skutecznie zniechęciłem do kupna Rottweilera. Sekcję komentarzy zostawiam dla Was. Jak macie inne zdanie, to oczywiście zapraszam do dyskusji. A jak Wam się podobało, to również zapraszam do dyskusji, do sekcji komentarzy. Trzymajcie się, do następnego filmu. Hej!